Witajcie! Gdy słyszymy o kolejnych zmianach przepisów w branży transportowej, nie wiedzieć czemu, wielu kierowców i przewoźników zakłada instynktownie, że będą to zmiany na gorsze. Dla nich dzisiejszy odcinek z pewnością będzie sporym zaskoczeniem. Ministerstwo Infrastruktury planuje obniżenie podstawy naliczania składek na ubezpieczenia społeczne kierowców. Jeżeli plan wejdzie w życie, ZUS dla kierowców będzie naliczany od krajowej płacy minimalnej, a nie od średniego wynagrodzenia w przemyśle, jak ma to miejsce obecnie. Na razie trudno cokolwiek przesądzać, ale jedno nie ulega wątpliwości. Jeśli pomysł ministerstwa wejdzie w życie, jako kierowcy będziemy płacić mniejszy ZUS. Dziś opowiemy Wam, jakie propozycje pojawiły się na negocjacyjnym stole, a także jakie wątpliwości budzi omawiane rozwiązanie. Pamiętajcie o subskrypcji kanału, a ja zapraszam na CplusE i jedziemy z tematem. Zacznijmy od podstaw. Jeśli jesteś objęty ubezpieczeniem społecznym, Twój pracodawca ma obowiązek odprowadzać za Ciebie składki w ustalonej ustawowo wysokości. Tak zwany ZUS, czyli ubezpieczenie społeczne, składa się z kilku komponentów. W przypadku pracownika obowiązkowe są ubezpieczenia zdrowotne, emerytalne, rentowe, chorobowe i wypadkowe. Każdy z wymienionych składników ma ustaloną procentową wysokość lub szczegółowy sposób wyliczania, jak w przypadku ubezpieczenia wypadkowego. Co więcej, poszczególne składniki ubezpieczenia społecznego pokrywane są w różnych proporcjach przez pracodawcę i pracownika. Szczegóły rozliczania składek to domena księgowych i niech tak pozostanie. Przepisy są skomplikowane i obwarowane licznymi warunkami oraz wyłączeniami. Podstawa wymiaru składek wymaga każdorazowo precyzyjnego ustalenia. Nie wchodząc w niuanse i możliwe warianty, przyjmijmy, że najczęściej będzie nią wynagrodzenie brutto lub stała kwota wynikająca ze wskaźników ekonomicznych. W przypadku kierowców taką stałą kwotą w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku było siedem tysięcy osiemset dwadzieścia cztery złote, czyli wartość prognozowanego przeciętnego wynagrodzenia w gospodarce. Dla porównania wysokość płacy minimalnej w drugim półroczu dwa tysiące dwudziestego czwartego roku wynosiła cztery tysiące trzysta złotych brutto. Daje to ponad trzy tysiące pięćset złotych różnicy w podstawie wymiaru składek. Pomysł naliczania składek od płacy minimalnej nie jest wcale nowy. W ten sposób działał system do dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Obecny sposób rozliczania ubezpieczeń społecznych zawitał do Polski za sprawą pakietu mobilności. Na mocy jednej z nowelizacji zrezygnowano z naliczania zusu dla kierowców od krajowej płacy minimalnej, a zaczęto robić to od wysokości przeciętnego wynagrodzenia. Aktualna propozycja ministerstwa to nic innego jak powrót do rozwiązania sprzed wejścia w życie pakietu mobilności. Ma być to rozwiązanie czasowe, a jego celem jest ułatwienie przewoźnikom funkcjonowania w trudnym dla branży okresie.
O kryzysie w sektorze międzynarodowego transportu drogowego mówi się coraz częściej i coraz bardziej otwarcie. W naszych filmach również nie uciekamy od tej trudnej kwestii. Jak wspominaliśmy w jednym z poprzednich odcinków, obecna dekoniunktura ma kilka źródeł, które nakładają się na siebie i wzajemnie wzmacniają. Efekt jest taki, że koszty działalności rosną, a zyski spadają. Jednym ze sposobów poprawy sytuacji ma być obniżenie obciążeń związanych z ubezpieczeniami społecznymi. Pomysł wyszedł z inicjatywy środowisk przewoźników. W pierwotnej wersji składki ZUS miały obowiązywać od średniego wynagrodzenia za poprzedni rok. Taką propozycję złożono w ministerstwie już w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku, a następnie powtórzono podczas marcowego Forum Transportu Drogowego. Szacunkowo zmiana w tym kształcie pozwoliłaby zaoszczędzić firmom przewozowym około osiemset złotych na każdym kierowcy, bez ingerencji w odczuwalne warunki zatrudnienia. Szybko stało się jasne, że wobec skali kryzysu zmiana w tym kształcie nie będzie satysfakcjonująca dla przewoźników. Stąd obecnie negocjowana jest opcja składek naliczanych od płacy minimalnej. Skoro mówimy o postulatach środowiska transportowego, warto wspomnieć, że obniżenie składek nie jest jedynym pomysłem na uzdrowienie transportu. Szczególnie dużo emocji budzi koncepcja wprowadzenia stawek minimalnych. Wyliczanie najniższego dopuszczalnego frachtu miałoby się w tej koncepcji odbywać z pomocą kalkulatora minimalnych stawek, który byłby ogólnodostępnym narzędziem utrzymywanym przez organy skarbowe państwa. Strony umowy nadal miałyby swobodę w ustalaniu cen wyższych, ale nie mogłyby zejść poniżej kwoty wynikającej z kalkulatora za dany transport. Zwolennicy takiego rozwiązania wskazują, że pozwoliłoby ono ustabilizować ceny i skutecznie zwalczyć nieuczciwą konkurencję, a także ograniczyć aktywność pośredników, którzy dziś odbierają znaczną część marży firmom przewozowym. Przeciwnicy podnoszą, że państwowa kontrola cen minimalnych ingeruje w zasadę swobody umów, a poza tym byłaby trudna do zastosowania w transporcie międzynarodowym regulowanym przez przepisy unijne. Koncepcja obniżenia składek zusowskich, oprócz gorących zwolenników, ma swoich krytyków. Na pierwszy rzut oka obniżka przynosi same korzyści. Odprowadzanie składek wyliczanych od wynagrodzenia minimalnego nie wpłynie na uprawnienia kierowców do korzystania z publicznej służby zdrowia. Pozostaną one na dotychczasowym poziomie, czyli każdy zatrudniony w razie choroby będzie objęty opieką medyczną w pełnym zakresie gwarantowanym przez państwo. Z niektórych medialnych doniesień wynika, że również zasiłek chorobowy miałby pozostać na niezmienionym poziomie. Jednak takie rewelacje radzimy traktować z dużą ostrożnością. Gdzie zatem tkwi haczyk? Oczywiście w emeryturach. Obniżone składki na ubezpieczenia społeczne poprzez zmniejszenie kosztów zatrudnienia dadzą tu i teraz konkretne oszczędności pracodawcy. Jednak ich odroczonym skutkiem będą niższe emerytury dla kierowców. Biorąc pod uwagę czasowy charakter rozwiązania, różnica nie powinna być dramatyczna, co nie zmienia faktu, że uszczupli portfel przyszłych emerytów.
Omawiane propozycje są aktualnie przedmiotem konsultacji pomiędzy Ministerstwem Infrastruktury a Ministerstwem Rodziny, Pracy i Polityki Społecznej. Ich ostateczny kształt pozostaje niewiadomą, podobnie jak termin wejścia w życie zmian. Zmniejszenie obciążeń społecznych zawsze brzmi atrakcyjnie, ale ma też swoje konsekwencje. Czy jesteśmy na to gotowi? Podzielcie się swoimi opiniami w komentarzach. Dzięki za dzisiaj, życzę szerokości C plus E i do zobaczenia!